Odpowiedzialnie w góry to dla mnie trzy aspekty. Świadomość swoich możliwości i odpowiedni dobór trasy, umiejętność powiedzenia sobie nie, stop, dziś nie dam rady, nie idę dalej i umiejętność oceny zagrożenia, ryzyka i aktualnych warunków, jakie w górach panują. Odpowiedzialnie w góry to przede wszystkim odpowiednie przygotowanie fizyczne organizmu do wysiłku. Nie da się wstać za biurka i pójść na kilkugodzinną albo kilkunastogodzinną wycieczkę w góry. Do tego trzeba regularnych, systematycznych przygotowań. Nie wystarczy tydzień przed planowaną wycieczką pójść dwa razy na siłownię czy pobiegać. Naprawdę należy pamiętać o regularnym i systematycznym ruchu przed planowaną wycieczką.